Powitać, cześć, witajcie. Dziś taki znowu temacik związany z testowaniem akumulatorów i z testerami. Gdzieś tam w komentarzach pod innymi filmami powtarzają się pytania czy takie sugestie, żeby zweryfikować tą rezystancję wewnętrzną, którą testery pokazują, z jakąś metodą techniczną. No, co by do tego wykorzystać? Jak widać, mamy tutaj rozładowalnicę. A dlaczego tą, to za chwilkę pokażę. Mamy jeden testerek już przygotowany do testu. Mam drugi testerek. Tak profilaktycznie na początek sprawdzę nimi, jak ten akumulator się sprawuje. No to może zacznijmy od testu akumulatora testerami. Akumulator motocyklowy AGM 10 Ah, 160 A według normy EN YTX12-BS. Przygotowałem sobie tutaj tester KW650. Żeby nie było wątpliwości, to testuję na sofcie 1.4.1, czyli w dniu, kiedy to testuję, był taki najnowszy. Jak przystało na akumulator, to wybieram sobie motocykl, czyli tą tabelkę YTX12-BS, Enter. No i taki mamy pomiar 8,37 mOhm, 12,55 V, parametr SOH 100%, naładowanie 91%. No, troszeczkę jest niedoładowany, ale to z dwóch powodów. Po pierwsze, dawno już nie był sprawdzany, testowany, a więc i ładowany. A po drugie, przed testem to troszeczkę opornicę na nim sprawdzałem, więc w tej chwili ma nieco zaniżone napięcie. Było blisko 12,7, więc nie sądzę, żeby to był mocno rozładowany, ale nie w tym rzecz, bo ja chcę sprawdzić jego rezystancję wewnętrzną. To samo zrobię dla formalności jeszcze testerem Autool, który mam, BT360. Napięcie po teście troszeczkę podskoczyło, czyli jest tak poza samochodem, poza pojazdem, przed ładowaniem. I tutaj mamy AGM płaski, EN 160, prąd ustawiony, Enter, testowanie i według tego testera prąd rozruchu tego akumulatora też bardzo wysoki, 325 A, rezystancja 8,40 mOhm, więc bardzo podobna do tego, co pokazał Konnwei. Naładowanie, poziom naładowania, no według tego testera troszkę wyższy, ale widocznie akumulator nieco odżył w chwili tego testu. Pomiary według testerów są bardzo, bardzo podobne. I dobrze, to co teraz jest najważniejsze w metodzie technicznej. Później to rozwinę przy opracowaniu wyników, ale generalnie chodzi o wyznaczanie rezystancji wewnętrznej źródła zasilania w postaci Akumulatora kwasowo-ołowiowego, na tym przykładzie motocyklowego AGM. Będziemy badać spadki napięcia. Na podstawie tych spadków napięcia oraz towarzyszących im wzrostów prądu obciążenia, z wzoru R to się równa U przez I, albo w tym przypadku przyrost U do przyrostu I, czyli delta U do delta I, będzie można sobie wyznaczyć spadki na tej niewidzialnej, ale istniejącej rezystancji wewnętrznej w środku w akumulatorze. Co do tego będzie potrzebne? Żeby to dobrze było widać, ustawiam sobie rozładowalnicę w trybie scan, czyli tutaj punkt 9 i wywołuję ustawienia. Scan type po prądzie, czyli zmieniamy prąd od wartości 0 amperów do wartości 30 amperów. Zatwierdzam. Step value, czyli skok zmian tego prądu 1 amper. Wydaje mi się, że 30 kroków w tym przypadku będzie jak najbardziej optymalne. Oraz co ile się to ma zmieniać. Albo co 0, albo co 1. Z dokładnością co 1 sekundę, więc wybieram 1 sekundę. I co to da? Myślę, że tutaj nie będę kombinował z żadnymi aplikacjami. Po prostu kamera mi prześledzi, zarejestruje na wyświetlaczu napięcie oraz prąd w 30 krokach. Czyli najpierw będzie napięcie bez obciążenia, tak jak teraz. Potem będzie napięcie i prąd 1 amper i tak dalej, i tak dalej, aż do 30 amperów. Wykorzystując właśnie te dane, zliczę sobie to w tabelce i potem z przyrostu napięcia do przyrostu prądu będę sobie obliczał rezystancję wewnętrzną. A jak, to się jeszcze okaże, bo mnie najbardziej interesuje, czy te obliczenia będą spójne, mniej więcej takie same dla różnych prądów obciążenia. No dobra, to startuję. Proces zakończony. Nie pozostaje nic innego, jak te wyniki opracować. No i testy praktyczne już za mną. Co z tego wyniknęło? Taki sobie wykres. Na tym wykresie zaznaczyłem sobie tak. Poszczególne kroki badania, prąd w tych poszczególnych krokach Oczywiście kroki tam od 1 do 31, gdzie pierwszym krokiem to stan zerowy, prąd nie płynie. No i potem według moich założeń co sekundę zwiększał się o 1 amper, czyli w zasadzie od 0 do 30. Każdemu takiemu krokowi towarzyszyło jakieś napięcie. Spisałem sobie napięcia w każdych krokach, czyli przy 1 amperze, 2, 3 i tak dalej, aż do 30. Przyrost prądu to w zasadzie różnica prądu między kolejnymi krokami. W tym przypadku to jest bardzo proste, no bo skoro przyrost wynosił w każdym kroku 1 amper, no to taki będzie 1. Przyrost napięcia to jest różnica między tym poprzednim krokiem a tym obecnym, w którym to mierzę. Czyli w tym przypadku 12,69 V minus 12,61 V wyszło 0,08 V. Ze wzoru na rezystancję wewnętrzną ogólnie R to się równa U przez I. U mnie to będzie w, można powiedzieć, takiej metodzie różniczkowej, czyli na przyrostach się tutaj bawimy i liczymy przyrost napięcia do przyrostu prądu. Jeśli badamy te zmiany na akumulatorze, to w ten sposób wyliczymy tą niewidzialną wewnętrzną rezystancję wewnętrzną akumulatora. I mnie najbardziej od dłuższego czasu interesuje, jak ta rezystancja się ma, jak ona się zmienia w zależności od prądu, który pobieramy z akumulatora. No więc przy okazji takiej rozładowalnicy, która ma troszkę możliwości większe niż jakaś tam metoda żarówkowa czy inna niedokładna. Do dyspozycji mam 400 W, więc udało się do 30 A obciążyć z krokiem co 1 A. No i metodą właśnie tych przyrostów napięć i przyrostów prądu w każdym kolejnym kroku przy różnych prądach obciążenia liczyłem sobie, jaka tam wychodzi rezystancja, no w pewnym sensie dynamiczna, no bo to jest taka przyrostowa, no ale rezystancja wewnętrzna. Niestety na tym obciążeniu nie dało się zrobić kroku krótszego niż 1 sekundę, więc te pomiary są co sekundę. To ma dobre oko, to może sobie to sprawdzić, czy to, co tu spisałem w tabelce, odpowiada temu, co było widoczne na filmie. Ja to tak zauważyłem. Taka mi tutaj wychodziła z każdym kolejnym krokiem ta rezystancja wewnętrzna, a tutaj po całości sobie policzyłem rezystancję wewnętrzną, można powiedzieć taką średnią, no w każdym razie liczoną między pierwszym a ostatnim krokiem, czyli przyrost napięcia między tą pozycją a tą. 12,69 odjąć 11,23, przyrost prądu no, będzie 30 amperów, bo w kroku zerowym było 0, w kroku 30 czy tam 31 było 30 amperów. Tak to się układa na wykresie. Teoretycznie można by się spodziewać, <laughs> że ta rezystancja wewnętrzna akumulatora zawsze jest taka sama. Podczas przeróżnych testów ja zauważyłem, że ona nie jest taka sama i jest zmienna w zależności od prądu obciążenia. Te spadki napięć na badanym akumulatorze różnie się tam układały, no i generalnie to się to potwierdza. Co prawda nie wyszła ta linia zbyt ładna, no ale nigdy to w życiu nie jest pięknie. Można by zauważyć, że w takich dwóch, może trzech grupach zmieniała się mniej więcej w ten sposób, że przy małych prądach to było na poziomie 70 miliohmów, bo to jest ułamek ohma, 0,07 Ohma to będzie 70 miliohmów. Gdzieś tam powiedzmy w średnich prądach tych moich badań wyszło to około 40 miliohmów. Przy tych największych prądach średnia wartość około 25 miliohmów, z tym, że taka minimalna, jak widać, wcale nie jednostkowo zbadana, to jest 10 miliohmów. Badając te akumulatory w różnych innych przypadkach mam wrażenie, nawet obserwując ładowanie kulona, zmiany napięcia, zmiany prądu często, często gęsto się układają w taką krzywą logarytmiczną i wydaje mi się, że nie będzie dużym problemem, dużym odstępstwem albo dużym błędem, jeśli sobie zaapproksymuję tą krzywą właśnie taką krzywą logarytmiczną. Czyli im większy prąd pobieramy z akumulatora, tym jego rezystancja wewnętrzna jest mniejsza, ale też mniej się zmienia w porównaniu do tych mniejszych prądów. To by może nawet praktycznie miało uzasadnienie, kto w samochodzie sobie otwiera na przykład klapę, włącza jakieś tam małe światełka, pilotem, drzwi, szyby i tak dalej, to widzi dość duże spadki napięć typu z 12,8 na 12,6, no mniej więcej tego typu, powiedzmy 0,2 V. Ale jeśli ktoś już powiedzmy włączy sobie dmuchawę i do tego ogrzewanie szyby, to wtedy już takich przyrostów napięcia, a w zasadzie spadków napięcia nie widać w samochodzie, chociaż skok poboru prądu to już nie jest 2-3 ampery, tylko 20-30. Także ktoś może tak to praktycznie sobie wyobrazić. Jeśli by tak pociągnąć sobie w myślach powiedzmy tą <laughs> krzywą dalej, to przy tych 160 amperach znamionowych, jakie daje producent temu akumulatorkowi badanemu, kto wie, kto wie, czy ta rezystancja właśnie nie zbliżyłaby się tutaj do tej wartości 0,01 albo nawet troszeczkę mniej, tak jak to elektroniczne testery wykazały tam na poziomie 8 miliohmów. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy faktycznie ta rezystancja wewnętrzna akumulatora takiego prawdziwego, z życia wziętego, ona jest stała, czy nie stała, czy można ją tak samo badać przy dużych prądach, jak i przy małych prądach, czy ma to znaczenie w praktyce, czy nie ma to znaczenia.